Czy asystentka i higienistka ponoszą odpowiedzialność zawodową? Każdy pracownik sektora ochrony zdrowia odpowiada za popełnione przez siebie błędy. Kształtuje się ta odpowiedzialność różnie w zależności od rodzaju zatrudnienia i stopnia samodzielności danego zawodu medycznego. Jeśli mówimy o higienistkach i asystentkach stomatologicznych, należy pamiętać o tym, że odpowiedzialność asystentek i higienistek kształtuje się w trzech obszarach. Po pierwsze, mówimy o odpowiedzialności cywilnej, czyli odpowiedzialności przed sądem cywilnym. Po drugie, o odpowiedzialności karnej, czyli odpowiedzialności najpierw przed prokuratorem, który stawia zarzuty, a później przed sądem karnym. I wreszcie trzeci z tych rodzajów odpowiedzialności jest to odpowiedzialność zawodowa, odpowiedzialność pracownicza przed pracodawcą.